Hej, hej kochani, dzisiaj szybciutki odcinek, ponieważ mamy premierę Szybkiego 50, zatem odcinek musi być równie szybki. Przygotowałam tylko dwie zdrapki, a to dlatego, że chciałabym zrobić doświadczenie. Test zdrapki z numerem pierwszym i test zdrapki z numerem setnym, czyli pierwsza i ostatnia zdrapka z paczki. Trzymajcie mocno kciuki, klikajcie łapeczkę w górę i zachęcam do udziału w konkursie, którego rozstrzygnięcie już jutro. Zatem kto jeszcze nie wziął udziału, zachęcam do obejrzenia filmiku konkursowego, gdzie przedstawiłam wszystkie zasady związane z konkursem. To co? Zaczynamy. Zaczniemy od zdrapeczki z numerem 1. Uwaga, uwaga. Co nam przyniesie? Sztabkę 50, 500, 2, 4, 50 tysięcy, 4, 100 zł, 500 i 50 tysięcy. Sprawdźmy kontrolne. ZH. Zatem zdrapka z numerem pierwszym jest pusta. Przejdźmy zatem do zdrapki z numerem 100. Bonusik. Mamy niestety worek. 50, 4, 4, 100, 50 tysięcy, 500, 50 tysięcy, 100 i 500. No niestety zdrapka zarówno z numerem 1, jak z numerem 100, obydwie niestety są puste. A co to zatem oznacza? Kolejny odcinek na minusie. Dziękuję Wam serdecznie za ten króciutki spędzony ze mną czas. Zapraszam jutro na wielki imieninowy zdraping. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę wspaniałego dnia. Pa, pa!